Pomocy. Myślałem, że będziesz ratował świat co najmniej, a tu posyłam cię po kilo.
No. Hilfe. Co, proszę.
Hilfe.
My pickaxe. You friend. No, spoko.
Nawet tempo trochę gada. Widziałeś te, to, aha, to no, tam stały te wykrzykniki.
No, możesz zbierać kwiatki, to cię kosztuje te punkty pracy.
Możesz zbierać kwiatki.
No, składniki alchemiczne. O, mana mi się wyczerpała. <laughs>
<laughs> Koniec biegania.
O.
<laughs> Powinni dodać taką animację, jak ci się kończy mana, to po prostu z tego pełnego pędu się potyka i wywala.
No! To było śmieszne. Remi, straszysz mnie i biegasz z tym tasakiem, kurde. Okej. Trochę mnie wkurwia to, że za każdym razem masz tego, losowanie lutu.
Jakie losowanie?
No ten roll ci wyskakuje, nie?
Jakie losowanie lutu?
No.
Aha, no.
Wszystkiego. Jakby nie mogli tego zrobić tylko do jakichś <clears throat> unikatów albo czegoś takiego.
Można to zmienić fort.
Można to zmienić part.
To musisz zmienić, bo to jest...
Bo ja nie wiem jak.
To musisz zmienić, bo to jest...
Ty zakładasz.
Ty zakładałeś, jesteś liderem.
Może ogólnie w ustawieniach? No.
Nie wiem. <clears throat> Tyle pytajników.
Niebieskie dredy. Pasują ci idealnie. <laughs> O.
Traveling bards sung many stories about the Eye of Day. The lake was revered for its perfect reflection of the sun, the source of fire and life.
O, mogę się otworzyć?
Allegedly, this reflection could be seen.
No, to graj na chwilę.
Ja nie umiem w to grać.
Ja też!
The fire and the sun were so important in scratching out a life for the community.
Ja nawet nie znam interfejsu.
This one of your people.
Po prostu klikasz na targetujesz postać i naciskasz tam, nie wiem, jak to tam ma ustawione te spele.
Po prostu klikasz na targetujesz postać i naciskaj te, nie wiem, jak on tam ma ustawione te spele.
1, 2, 3, 4, <laughs> randomowo klikaj.
1, 2, 3, 4, <laughs> randomowo klikaj.
Fuck, jak to... Czemu ta postać biega tak... Tak... Da się... Da się. I co mam teraz zrobić, ha? Na mapie jakoś zaznaczę, gdzie mam biec?
Nie. Na minimapie masz punkty docelowe, a pod minimapą przynajmniej u mnie są.
Nie. Na minimapie masz punkty docelowe, a pod minimapą przynajmniej u mnie masz... Są.
Kill Ratów Tribe 4 z 8.
Aktualne questy.
Fight Hand to inni... Nie, już wraca Jacek, to on sobie będzie grał.
Ten to jest normalnie mistrz mistrzów. Przyszedł, dał mi lapka, po czym stwierdził, dobra, to idę do sklepu.
Ma tam hasło?
No, na tym swoim koncie ma. Nie wiem, czy usunął tego gościa.
Na pewno już nie.
Booster.
The Butcher.
Urgo.
Urgot.
Urgot.
Urgot?
No, będziesz bił się z
Gracze Lola widzą więcej.
Będziesz bił się z Urgotem.
If you know what I mean.
Gdzie cię zaś wywiało, Remi?
Robię questy, nie?
Nie wiem, koty śmigają swoimi nogami.
Robię questy, nie?
Czy to są szczury?
Mhm.
Aha.
Ratów.
Aha, no w sumie. <laughs> Doszedłeś do tego szybciej niż ja.
Bo oni są z klanu tych...
Ratatuj.
Ratów to są szczurozęby?
Ratata. Ratata.
Szczurozębi? Szczurozęby klan wojowników.
No, w sumie. Nie, to jest wojownik klanu Szczurozęby. Bardziej. <laughs> Bo tam masz miner. Jeb go. Bij go, a nie się patrzysz na niego. Miss. You missed. Co to jest?
Ile musisz jeszcze zabić tych?
Ile musisz jeszcze zabić tych?
O, jednego. Co jest? Bieg do tyłu. Dobra. Dzięki.
Zaczekał na ciebie na...
My people to the plains.
Zaczekał na ciebie na...
No. Spoko.
Cześć.
Wind God? Bóg wiatru?
No. Nowy łuk, spoko. <clears throat> Lepsza tarcza. Lepsza lutnia.
Lepsze
No.
Lepsze lutnie.
Będziesz mógł solówki grać.
Będziesz mógł solówki grać.
Ta. Co to jest? Great Club. Aha.
Wielki, wielki ten.
Nie. Okej. Popłynę se.
Przynajmniej umie pływać.
Tak.
To jest dziwne, bo jest kotem.
Może byś wyszedł z tej wody. Jesus. <laughs> Find hero.
Niekonwencjonalne ścieżki.
No co? <clears throat> Dotarłem? Dotarłem. A brother in trouble. Okej.
A ja zawsze bawiło w grach MMO jest jakaś postać, która właśnie stoi i mówi, że prawie została zamordowana przez kogoś i będzie tam stał przez długo. Przyjdziesz następną postacią, level 1. Ty znowu tutaj? Znowu cię próbowali zabić.
Co?
No w sumie on tam stoi przez całą grę i tylko umiera.
No, w sumie nawet idzie nurkować w tej grze. <laughs> I kończy ci się oddech. No nie, jak w niektórych grach idziesz, to woda jakby nie istniała, po prostu idziesz po dnie. <laughs>
Lineage.
Co? <clears throat>
Nie wiem, co ludzie widzieli w tej grze, mnie nigdy nie kręciło.
Że co, znowu gdzieś coś jest pod wodą?
Kot pływający kraulem.
Tutaj. Kurwa, wiedziałem.
<laughs> Spoko panowie, ja sobie tylko coś zabiorę.
Wyjebane. <laughs> Leave me alone. Spierdoliłem pod wodę.
Realnie nie.
<laughs> Czemu dalej we mnie rzucają nożami?
Musiałem powiedzieć, że realistyczne, ale nie.
Da. Bardzo.
Nie czego chcę od gry, w której grasz kotem.
No. Płyń szybciej, a nie się obijasz.
Pływać też umiesz?
No. Też ci to zżera manę. Ogólnie poruszasz się szybciej, nie? Kosztem many.
Dobre to jest.
O, cutscenka.
The great Firran warrior Taye was considered the embodiment of the high wind
Wind God.
To jest lepsze niż było na przykład w Lineage'u to było?
because of his force
Nie, to nie było w Lineage'u. W jakiejś grze było, że mogłeś się teleportować, ale po prostu na obszarze mapy rzucało cię gdziekolwiek.
Co?
the birthplace of
Fuck.
Więc trzymałeś przycisk i patrzyłeś, kiedy będziesz bliżej.
world within the was so full of magic.
Na całej mapie się po prostu pojawiałeś, aż w końcu byłeś wystarczająco blisko, że chciało ci się iść piechotą.
Gods, others like Taye ascended to the roles of epic.
To chyba jakaś chińska gra.
Tak. Nie, nie chińska, ale chyba też koreańska. Legend of Mir 3. Stare coś pokroju Tibii. Ale lepsze.
Boże.
Jak ludzie grali w Tibie, grali w Mira. I jest to...
Co?
O Boże, jeszcze polski serwer istnieje.
Serio?
No. To jeszcze istnieje.
The fuck?
WeMade stworzył grę.
We made.
We Made. We Made a game.
<laughs> Zarąbista nazwa. We made a game.
We made a game.
We are we made. Co?
We Made. Z izometryczną grafiką. Akcja toczy się w dawnych prowincjach Chin.
Aha.
To nawet nie wiedziałem, że tam są jakieś legendy i mity azjatyckie.
Za krótko w to grałeś.
Nie, grałem w to wieki, ale to było gimnazjum.
Byłem za młody i za głupi.
Kto się skupiał na fabule?
Nigdy nie byłem mądry, ale...
W gimnazjum nigdy nie byłem już tak głupi jak w gimnazjum.
<laughs> No. To też prawda.
Koreańska jest gra. Ale wiesz, to wymaga...
Może północno.
Najlepsze są wymagania. Procesor klasy Pentium 2, 433 MHz, karta grafiki klasy Riva TNT.
<laughs>
Co to jest?
Nie wiem.
Czym jest Riva TNT? Windows 9.5, Windows 7 też. 256 MB pamięci RAM i 4 GB wolnej przestrzeni dyskowej. Wtedy to było dużo.
No.
I połączenie internetowe co najmniej 56 kilobity na sekundę.
Ile?
56 kilobity.
To jest mało.
To jest bardzo mało.
Ta gra była przeglądarkowa, czy co?
Nie no, co ty, normalnie klient i tak dalej i w ogóle. Pełnoprawna gra.
Remika wywaliło, pewnie brak płatności.
O co chodzi?
Będziesz ćwiczył celowanie do tego. File the last speak below.
Aha, dobra. <clears throat>
No. To jest muzyka!
No przecież ten, nie? Skype jak wchodzisz do rozmowy, to wycisza wszystkie inne te Skype programy, żebyś słyszał rozmowę.
Kiedy ostatnio na PC Skype'a używałem?
To jest, już nie pamiętam od kiedy.
Zero, zero w ogóle zniszczeń jakichkolwiek.
No.
Będzie chujowy skin.
Great Shaman. Spoko imię masz.
No to jest wielki szaman.
Wielki szaman bez oczu.
Chuj zobacz, jak jest szamanem.
<laughs>
Wyczuwa te cząsteczki po prostu w powietrzu.
When Taiyang passed into the sunset, his memory swept into
Co? Działa jak nietoperz.
No,
<laughs> Echolokacja.
every living spirit.
echolokacja.
They fell to their knees in his honor.
Krzyczy ci w twarz i cię może zobaczyć.
Tak.
Fragments of those memories remained in your people's mind,
Jak Boldys.
No w sumie...
even today.
Drze ci się w twarz, wtedy cię lepiej widzi.
Your still fear he could recall more.
To wszystko tłumaczy.
And you shot the last spear.
No, już wiem, dlaczego ona rage'uje na tego Lola, bo nie widzi, co się dzieje.
Memories show Taiyang firing the bow.
Coś, co nie powinno działać, bo w sumie monitor jest płaski.
No.
Ale to tłumaczy, czemu jest taki chujowy.
He martyred himself to save his race.
Żeby nie słyszał.
Nie ma tak gadać o kimś za jego plecami.
No.
Kiedy jest w sklepie i kupuje piwo, alkohol.
Piwo. Może sobie później obejrzeć filmiki, posłuchać.
Co?
No ten, <laughs> jak na niego rage'uje.
<laughs> Pewnie obejrzy.
Rage'uje, właśnie, rage'uje, no.
A teraz to, co uwielbiam w grach MMO. Backtracking. Każdy to chyba nienawidzi.
Znaczy, jeżeli poruszanie się jest jakieś takie spoko, to czemu nie, ale...
Oszad. Dzień dobry. Jezus, co się z twoją twarzą stało? Wyglądasz, jakbyś próbował imitować zebrę. Tylko w drugą stronę.
Co?
Wow.
Boże, zrobili z ciebie tragarza.
No. Buduj domek. Ten sam quest był, jak byłeś elfem, tylko o wiele wcześniej. Czyli
Zbudujesz sobie domek?
w tej grze możesz sobie dom wybudować normalnie.
Zajebiście. To jest lepsze niż wszystkie symulatory.
No.
I co, potrzebowałeś do tego tylko...
Dom No nie, no to nie jest mój dom, nie?
Znowu mały chłopczyk.
<laughs> To był taki quest, żebyś się nauczył, jak to robić.
No. No.
Nie, to jest baba.
Dla mnie to jest mały chłopczyk.
Wiem, ale...
Ui. Ui. <laughs> To jest kurde piękne. Wbiłem komuś na chatę, dostałem za to 600 expa. <laughs> Mogę wyjść. The fuck is this?
Sterowiec. Podejrzewam.
Za.
Mhm.
<clears throat> Nie widzę, żeby gdzieś tam tego. By ognie, które napędzają to.
Ale sterowce nie mają ognia. Sterowce przecież śmigają na wodór,
W sumie.
który jest lżejszy od powietrza i się unosi. Potrzebuje już tylko napędu, żeby się poruszać.
Jowesz. Zabiłeś konia, brawo.
Zdechł mi koń. Masz go zjeść?
Nie wiem. Idź.
On powiedział, will you consume the...
W sumie jestem zwierzęciem, nie?
Kotem. No tak,
Lew to też kot.
ale... Słyszałem o ludziach, którzy żarli swe te konie, ale byli przyciśnięci głodem i w ogóle, ale...
Czemu tu jest tornado?
Nie wiem, wejdź w to.
Wow!
Wow! Jak fajnie!
The fuck.
Zatrzymaj się na ogonie.
Chyba wiem, o co chodzi. Kurde, dajcie mi stąd wyjść. Czemu nie mogę tego użyć?
Aha, tego latania. Musisz biec chyba do przodu.
Nie mogę na razie. <clears throat>
Musisz się zgłosić.
Mogę zagrać na lutni, <laughs> ale nie mogę sobie polatać.
Report to refugee.
Czy on biegnął na wielkiej małpie?
Co?
No.
Jest małpa?
Nie wiem, co to jest, ale boję się.
To jest...
To jest w ogóle...
To mi coś przypomina.
To jest człowiek.
Co to obok tego?
No, ona. Ty, rusz się. <laughs> Widziałeś tego zwierzę monta?
No i...
Ty, rusz się. <clears throat>
Fajna rzecz, takie trochę koreańskie, chińskie.
Interakcja. Kurde, ścina się coś. Pewnie przez to nagrywanie.
Kot.
Leather armor czy cloth armor?
A nie, a co jest dla ciebie?
Ja też nie wiem. Uj, leather.
No, strzelasz z łuku i tak dalej, no to chyba skórzane.
Boldus przyszedł.
To ja mu otworzę.
Masz klucz.
O.
Ten do Hogwartu?
No. Tym Gringota. <clears throat> Czemu Mam jeden skill point, ale nie mogę go na nic użyć, tak? Chociaż nie, mogę dostać to. To nauczymy się tego. Co mi to daje? Decrease move speed, skill damage and attack speed and heals effective attack. Huh. Czyli zmniej debuffuje przeciwnika fajnie.
Masz ogień?
Pierwsze pytanie po powrocie. Ty masz ogień! <clears throat> Zamknąłeś drzwi, Krzychu?
Tak.
No, dobra, dzięki. Tu.
Jaki tu jest chyt? Co?
No jak chuj.
Musi być okno zamknięte, żeby mikrofon nie łapał aut. Do tego. The fuck? Patrz!
Małpa.
<laughs> Co z jego głową?
Ogon. Ze złej strony.
To jest Majin Buu.
No i...
<laughs> Ma fiuta na głowie. <laughs>
Natura robi sobie jaja.
Tak. Fuck you, nature.
To ciekawa taka opcja, nie?
No, nie wiem, czy chciałbym mieć fiuta na czole.
Byłbyś jednorożcem. Momentami tylko, ale byłbyś. Tak co się tak cieszysz?
Ja pierdolę. Krzychu, rozjebałeś mnie. W tym momencie. Byłbyś jednorożcem. Momentami.
No nie?
Kurwa.
Niektórzy bardziej, niektórzy mniej, ale jednak.
O Boże.
No kurwa, byście przynajmniej miejsce przygotowali dla mnie, a nie pierdol jak chuj, jak zawsze.
Jakiś...
Gdzie kurwa mam to dać?
Tam, gdzie jest miejsce.
Przestaw nasze rzeczy.
Co?
Ja przez mój rzecz jest frugo. O fuck, product placement. Powiedziałem frugo.
O Boże.
Teraz mi będą musieli zapłacić.
Nie.
Dobra.
Teraz my będziemy musieli zapłacić. Za wykorzystanie tego.
Z darmową reklamą, co?
A. Prawa autorskie, Krzychu.
Prawa autorskie. To tak chyba nie działa.